Look at me funny. I'm thinking money, don't you dare intervene.
Potrafię świetnie się ubrać, <laughs> dobrze gotować, przygotować jakiś ładny ambiance na randkę. <laughs> Nikt ze mną zazwyczaj się nie nudzi.
Look, I'm not crazy.
Jestem po prostu taka przyjemna do bycia.
'Cause I look good.
W skali od 1 do 10 dałam sobie 11. Moim ideałem jest samiec alfa, który będzie mnie zdobywał, będzie sprawiał, że czuję się jak bezpieczna, zaopiekowana, a do tego będzie miał dobre serce. Od bad boyów wolę grzecznych chłopców. Chamstwa nie zniosę. Jestem trochę jak kopciuszek. Szukam księcia. Może nie z bajki, ale takiego z normalnego, poważnego życia. Co ja mówiłam? Jeszcze raz. Mam na imię Karolina, pochodzę z Wrocławia, mam 32 lata, jestem modelką. I to, co sobie postanowię, zawsze osiągam.
Yeah, I want a boyfriend. Where you at? Where you at?